A już teraz na scenę zapraszam prezesa Nowej Nadziei, lidera Konfederacji, przed państwem Sławomir Mentzen.
Dzień dobry Państwu. Jak patrzę na to, ile was tutaj jest w tej Gdyni, to doceniam to, jaką my drogę przeszliśmy przez ostatnie pięć lat. Przecież pięć lat temu również startowaliśmy w wyborach do Europarlamentu. Miałem nawet pierwsze miejsce tutaj na liście do Europarlamentu z województwa pomorskiego i wtedy na spotkania przychodziło dwadzieścia, może trzydzieści osób. Wynajmowaliśmy takie małe salki w jakichś hotelach czy jakichś szkołach wyższych, bo nie było sensu robić większej sali, bo może dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści osób było zainteresowanych spotkaniem. A teraz jeździmy po całej Polsce. W małych miejscowościach jest sto, dwieście osób, w dużych, takich jak Gdynia, to są naprawdę nieprzebrane tłumy, więc widać, że idziemy w bardzo dobrym kierunku, że to nasza Konfederacja się rozwija, że poparcie cały czas rośnie, że ilość świadomych ludzi też cały czas rośnie, udaje się z tym przekazem przebić. A do tych wyborów do Europarlamentu idziemy z bardzo wyraźnym przekazem. Kiedy dwadzieścia lat temu wchodziliśmy do Unii Europejskiej, to była inna Unia Europejska, Polska była zupełnie inną Polską. Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ile zarabialiście, jakimi samochodami jeździliście, jak wyglądały ulice polskich miast dwadzieścia lat temu. No było trochę gorzej niż teraz i tutaj nie ma co ukrywać. Wszyscy się przez te dwadzieścia lat wzbogaciliśmy. Po tym, jak przez dekady żyliśmy w tej sowieckiej niewoli, my albo nasi rodzice czy dziadkowie, w tej gospodarce centralnie planowanej, w tym socjalizmie, w tym miejscu bez wolności politycznej czy wolności słowa, to kiedy się z tej biedy wreszcie wyrwaliśmy, to z tak utęsknieniem patrzyliśmy na Europę Zachodnią, na ten dobrobyt, na tą ich wolność polityczną, wolność słowa i chcieliśmy, żeby kiedyś u nas było tak jak u nich. Chcieliśmy, żeby oni nam pokazali, jak to zrobić, żeby mieć tyle pieniędzy, żeby mieć takie ładne miasta, takie ładne samochody. Chcieliśmy, żeby w Polsce już nie było takiej biedy, jaka wtedy jeszcze była, tylko żeby było lepiej. No i nie ma co ukrywać, trochę nam się udało. Polska jest dzisiaj zupełnie innym państwem niż była dwadzieścia lat temu i to jest zasługa nie polskich polityków, to jest zasługa Polaków, że tak ciężko przez te dwadzieścia lat pracowali. Zakładali firmy, uczyli się, zwiększali swoje kompetencje, rozwijali się, awansowali w swoich firmach i tym zbiorowym wysiłkiem się z tej biedy wyrwaliśmy i dzisiaj jesteśmy w miarę zamożnym państwem. Niestety nie tylko Polska zmieniła się przez te dwadzieścia lat, Zachód również się zmienił, tylko że na gorsze, no bo my zmieniliśmy się w sposób zupełnie oczywisty na lepsze. Europa Zachodnia w latach dziewięćdziesiątych była bardzo bogatym miejscem. Przeciętny Europejczyk z Zachodu zarabiał więcej niż Amerykanin. Gospodarka Unii Europejskiej była dużo większa niż gospodarka amerykańska. Mieliśmy wtedy firmy, które były światowymi liderami technologicznymi, chociażby Nokia w zakresie telefonów komórkowych.
I wtedy Unia Europejska zaczęła iść w bardzo złym kierunku. Zaczęli wypuszczać coraz więcej dyrektyw, regulacji, coraz więcej prawa, coraz więcej norm, coraz więcej nakazów, zakazów. Do tego ta polityka klimatyczna, która doprowadziła do wzrostu cen energii oraz do kolejnych norm, które zwiększały koszty produkcji. W wyniku tego zachód Europy utracił swoją konkurencyjność i teraz takie Chiny, czy Indie nawet, czy Stany Zjednoczone po prostu nam uciekają. Spójrzmy na liczby. Francja jest obecnie biedniejsza niż piętnaście lat temu. Włosi są dziewięć procent biedniejsi niż piętnaście lat temu, Hiszpanie siedem procent, a Grecy trzydzieści osiem procent. Nie wiem, jak Państwo sobie wyobrażacie siebie za pięć, dziesięć, piętnaście lat, ale prawie na pewno nie bierzecie pod uwagę tego, że możecie mieć mniej pieniędzy niż obecnie, bo się w Polsce przyzwyczailiśmy do tego rozwoju. Przyzwyczailiśmy się, że ciężko pracujemy i możemy potem czerpać z owoców naszej pracy. Na Zachodzie pracują, a mają coraz mniej pieniędzy. Te państwa po prostu biednieją. I jeżeli spojrzymy na to, co tam się w przyszłości będzie działo, no to trudno tutaj o jakikolwiek optymizm. Spójrzmy na te jednorożce, startupy o wycenie rynkowej ponad miliard dolarów. Jest tysiąc trzysta na takim świecie, sześćset w Stanach, trzysta w Chinach, w, w Europie sześćdziesiąt. Mniej niż w Indiach. Indie mają więcej jednorożców niż cała Unia Europejska. Nauka w Unii Europejskiej jest zaledwie pięć na pięćdziesiąt najlepszych uniwersytetów na świecie, z czego pierwsze zaledwie na piętnastym miejscu. A jak wyglądają nowoczesne technologie? Sztuczna inteligencja rozwija się przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych, rozwija się w Chinach, w Europie w ogóle tego nie ma. My za to mamy dyrektywę dotyczącą sztucznej inteligencji, która stawia nowe nakazy, zakazy, sankcje i zniechęca do rozwoju tej technologii w Europie. Unia postanowiła w ramach też Zielonego Ładu postawić na nowoczesne, zielone technologie. Mieliśmy być tu liderem. W wyniku zmuszenia Europejczyków do elektrycznych samochodów, do pomp ciepła, do wiatraków, mieliśmy stać się i nasze firmy europejskie liderami w tej nowej branży. I co wyszło? No guzik wyszedł. Z czternastu takich branż, sektorów tych nowoczesnych, zielonych technologii, jedenaście jest całkowicie zdominowanych przez Chiny. Mają tam ponad osiemdziesiąt procent rynku globalnego. A Unia Europejska w zaledwie trzech na jedenaście tych sektorów przekracza dziesięć procent rynku globalnego. Fotowoltaika. dziewięć na dziesięć największych firm jest z Chin, a dziesiąta jest ze Stanów Zjednoczonych. Samochody elektryczne. To miała być przyszłość Unii. Obecnie Chiny produkują już tego trzy razy więcej rocznie niż cała Unia Europejska razem wzięta. Wszyscy nam odjeżdżają, stajemy się takim skansenem, gdzie nie ma nowoczesnych technologii, nie ma przemysłu, niedługo nie będzie też rolnictwa, gdzie się nikt nie rozwija, tylko turyści z całego świata do tego skansenu będą przyjeżdżać i patrzeć, jaka potężna kiedyś była Europa, ale niestety już nie jest. I ci ludzie, którzy na Zachodzie do tego doprowadzili, którzy doprowadzili do tego, że ich państwa od lat się nie rozwijają, że stoją w miejscu albo biednieją, Teraz mają czelność do pouczania nas, w jaki sposób Polska powinna się rozwijać, jak powinniśmy sami zarządzać swoim krajem i naszą gospodarką. Oni przez piętnaście lat udowodnili, że się kompletnie do tego nie nadają, bo kiedy mieli możliwość zarządzania Unią Europejską czy swoimi państwami na Zachodzie, to doprowadzili do tego, że są coraz biedniejsi, a Polacy są coraz bogatsi. To kto od kogo powinien się tutaj uczyć? My od nich, czy oni od nas? Jestem przekonany, że oni od nas, a z całą pewnością nie powinniśmy tych ludzi słychać, bo mamy udowodnione, że nie wiedzą, jak sprawić, żeby gospodarka była konkurencyjna i szybko się rozwijała. Dlatego z Zielonym Ładem należy skończyć. Jest to kolejna próba spowolnienia Europy. Ta reforma kompletnie nie wyszła, koszty energii wystrzeliły w kosmos, koszty życia niedługo, w wyniku chociażby tej dyrektywy budynkowej czy zmuszenia nas do kupowania samochodów elektrycznych, również wystrzelą w kosmos. Nas po prostu na to nie stać. Ale gospodarka nie jest jedyną dziedziną zarządzania państwem, gdzie okazało się, że ci ludzie się kompletnie do niczego nie nadają. Nie jest jedyną dziedziną, w której to oni od nas powinni się uczyć. Jeżeli patrzymy na ulice polskich miast, to co widzimy? No, że jest czysto, jest porządek, nie ma przestępczości. Polska jest jednym z najbezpieczniejszych państw całej Europy. Jeżeli spojrzymy na liczbę rozbojów, zabójstw, pobić, gwałtów, tego mamy najmniej w Europie. Jeżeli spojrzymy na badania poczucia bezpieczeństwa, jak my sami się czujemy, czujemy, znowu mamy najwyższe poczucie bezpieczeństwa w całej Unii Europejskiej. Na Zachodzie tak nie jest. Tam Przez, przepraszam, bo to słońce strasznie mi wali w oczy. Tam przestępczość wystrzeliła w kosmos. Z każdym kolejnym rokiem jest coraz większa. A jaka jest tego przyczyna? Masowa, nielegalna imigracja do Europy. Jeżeli się spojrzy na statystyki, to tam jest bardzo łatwo połączyć kropki, nie da się postawić przeciwnej tezy. Im więcej nielegalnych imigrantów, tym wyższa przestępczość. Udział nielegalnych imigrantów w przestępczości jest kilka, a czasami kilkadziesiąt razy wyższy od udziału yy, nielegalnych imigrantów w całej populacji. Czyli jeden nielegalny imigrant popełnia czasem przeciętnie kilka albo kilkadziesiąt razy więcej przestępstw niż rdzenny Europejczyk. I Europa ma z tym coraz większy problem. Miasta na zachodzie nie są bezpieczne. Ludzie się tam zabijają, sztyletują, wybuchają tam bomby, powstają getta, powstają miejsca, gdzie policja nie ma prawa wejść, bo jest atakowana. Nie chcemy czegoś takiego w Europie. To jest problem, z którym Europa powinna się zmierzyć. I jak się z nim powinna zmierzyć? No, pierwszą absolutnie podstawową rzeczą powinno być przypilnowanie granic. Przecież to nie jest tak, że Włochy, Grecja czy Hiszpania graniczą z Afryką. Tam po drodze jest Morze Śródziemne. To nie jest jakaś sadzawka, to nie jest jakiś wąski kanał, to jest wielkie Morze Śródziemne. Jak to się dzieje, że Japonia jest w stanie przypilnować swoich granic, Australia jest w stanie przypilnować swoich granic, a Włosi nie chcą? Jak oni robią, że nie są w stanie pilnować tej granicy. Więc powinni jej przypilnować, ale nie chcą. Zamiast tego wymyślili pakt migracyjny, który został przegłosowany w Unii Europejskiej parę tygodni temu. Pakt migracyjny polega na tym, że te państwa, które łamiąc prawo przyjmują na swój teren nielegalnych imigrantów, będą ich wysyłać do Polski. A rząd polski będzie za każdym razem mógł podjąć decyzję. Albo przyjmuje takiego nielegalnego imigranta, którego my nie chcemy i który on tu nie chce być, albo płaci za niego dwadzieścia tysięcy euro kary. Jaka w tym jest logika? Jak my emitujemy to C O dwa, ten dwutlenek węgla, którego oni nie chcą, to my za to płacimy karę, mamy potem wysokie ceny energii. A jak oni łamią prawo, przyjmują nielegalnie nielegalnego imigranta, to też Polska płaci za to karę. Jaka jest w tym logika? Dlaczego niezależnie od tego, co się dzieje, Polacy mają za to płacić? Nie na to my się z Unią Europejską umawialiśmy. To jest jedno wielkie oszustwo. Na co my się z nimi umawialiśmy? Otwieramy nasz rynek, ich firmy mogą tu inwestować, mogą czasem pokonywać w konkurencji polskie firmy, a w zamian za to miała iść kasa. Miały iść dotacje, granty, ostatnio K P O, a teraz co? Kasy nie ma, będą nielegalni imigranci. Nie na to się umawialiśmy. Zamawialiśmy na tym Allegro unijnym telefon komórkowy, a dostaliśmy ogórka. To jest oszustwo. Unia Europejska nas po prostu oszukała. I teraz Donald Tusk wychodzi i mówi, że ten pakt migracyjny to się Polsce opłaca. Który element tej umowy się Polsce opłaca? Że przyjmujemy nielegalnego imigranta, czy że płacimy za niego dwadzieścia tysięcy euro? Która część tej umowy jest korzystna dla Polski? Gdzie on, ten facet, widzi tu jakąkolwiek korzyść? Bo ja jej po prostu nie widzę. To będzie albo odpływ pieniędzy z Polski, albo przypływ nielegalnych imigrantów, którzy potem zwiększą przestępczość na ulicach naszych miast i my na ten pakt migracyjny się z całą pewnością nie zgadzamy i nie widzimy tutaj żadnej korzyści. Teraz zobaczcie Państwo, mamy w tej Europie problemy z tą konkurencyjnością, że europejskie firmy rozwijają się dużo wolniej niż amerykańskie. Europa nam, Stany Zjednoczone nam ucieka, są znacznie bogatsi teraz od Europy. Mamy problem z tą nielegalną imigracją, imigranci szturmują Unię Europejską całymi milionami. Mamy problem, bo mamy wojnę zaraz za naszą granicą. Rosja zaatakowała Ukrainę. No mamy w tej Europie trochę problemów. Już tam pomijam demografię, pomijam jakieś wysokie zadłużenie. Problemów jest od groma. I Unia Europejska, czy bierze się za rozwiązanie realne tych problemów? Nie, bo mają inne problemy, do których, których chcą rozwiązać w pierwszej kolejności. Jaki ostatnio problem nam Unia Europejska rozwiązała? Problem palący wielu Europejczyków, odpadających nakrętek od butelek. To im się udało rozwiązać. To był ich priorytet, żeby wreszcie te nakrętki od butelek nie odpadały. No bo co ci głupi Europejczycy brali te butelki, odkręcali, spadały im te nakrętki, musieli się schylać. No źle się żyło przez to, a teraz super, Unia Europejska nas uratowała. A wiecie jakim kosztem? Jeden Mlekpol, jedna polska firma z tych wszystkich, które produkują jakiekolwiek napoje, za zmianę linii produkcyjnych, żeby te cholerne nakrętki nie odpadały, zapłaciła trzydzieści milionów złotych. Przecież te pieniądze mogły pójść na inwestycje, mogły pójść na wyższe wynagrodzenia, a poszły na nakrętki.
P W C policzyło, że koszt dla całej europejskiej gospodarki, dla wszystkich firm, które produkują napoje, tych nakrętek, to jest prawie dziewięć miliardów euro. dziewięć miliardów euro. Niewyobrażalne pieniądze na rozwiązanie problemu nakrętek. W tym samym czasie Unia Europejska przeznaczyła półtora miliarda euro. Wielokrotnie mniej, wiecie na co? Na wspólne systemy obrony przeciwko Rosji. Półtora miliarda na zbrojenia, dziewięć miliardów na nakrętki. Takie są priorytety Unii Europejskiej. Tym się zajmują. To jest nie jedyny problem, który udało im się ostatnio rozwiązać z tych najważniejszych. Mieliśmy wielki problem, bo ładowarki do iPhone'ów były inne niż do Samsungów. I już będą takie same. Jest dyrektywa, że wszystkie ładowarki mają być takie same. I jak ci inżynierowie z Afryki na tych pontonach będą lądować we Włoszech i szukać ładowarki, żeby tego iPhone'a naładować, to będą mogli ładować ładowarką Samsunga. No zobaczcie, jakie ważne problemy Unia Europejska nam rozwiązuje na każdym kroku. W tym są dobrzy, ale w rozwiązywaniu dużych, ważnych problemów to ich w ogóle nie ma. To samo polski rząd. Widać, że Donald Tusk to się bardzo inspiruje Unią Europejską. Na przykład Niemcy mieli problem z używanymi samochodami elektrycznymi. No, nikt nie chciał tego szrotu kupować po czterech czy pięciu lat, bo ta bateria jest strasznie droga, trzeba ją wymienić. Każdy kupuje tylko nowe samochody. No to Polska rozwiązała ten problem y, używanych samochodów elektrycznych niemieckich i dopłaci polski rząd półtora miliarda złotych na zakup używanych niemieckich samochodów elektrycznych. Zamiast elektrowni jądrowej będziemy mieli używane elektryki prosto z Niemiec. Teraz ktoś powie, no dobra, ale co się czepiam ich o tę elektrownię jądrową, no przecież nie jest prosto wybudować taką elektrownię jądrową, mnóstwo betonu trzeba nalać, technologia sprzed osiemdziesięciu lat, to nie jest przecież takie proste. No problem, że współcześnie chyba jest. Słowacja w tym roku kończy kolejną elektrownię jądrową, bo to nie jest ich pierwsza. Nawet Bangladesz w tym roku kończy budować swoją pierwszą elektrownię jądrową, a my nie mamy do tej pory żadnej i mówią, że być może będzie w dwa tysiące czterdziestym roku. Kiedy Donald Tusk poprzednio rządził, mówił, że w dwa tysiące dziewiątym, że już w dziewiętnastym będzie ta elektrownia jądrowa, a teraz mówi, że być może będzie w dwa tysiące czterdziestym roku. Tak prostej rzeczy nie potrafią zrobić. Czego jeszcze nie potrafią? Nie potrafią C P K zbudować. Miał być wielki hub lotniczy między Łodzią a Warszawą i nie będzie. Zamiast tego ma być polski wynalazek, coś co na świecie jest kompletnie nieznane, czyli Triport. Radom, Modlin, Okęcie. Te mądre głowy tak to wymyśliły, że turysta z Korei wyląduje w Radomiu, wydostanie się z tym bagażem, poprosi o wizę, bo musi mieć wizę Schengen. Następnie załaduje się na jakiś samochód albo do pociągu, pojedzie do Radomia i w Radomiu zrobi sobie przesiadkę na Berlin albo Paryż. Tak to ci ludzie wymyślili. Czy gdzieś na świecie działa taki Triport? No nigdzie, bo to jest kompletnie bez sensu. Oni zaproponowali, że zamiast C P K będzie w Polsce Triport.
Ale nie mówią, że to już teraz jesteśmy na to gotowi. No te lotniska trzeba oczywiście rozbudować i będą rozbudowywać. Rada Nadzorcza Modlina już teraz podjęła decyzję, że Modlin będzie rozbudowany. W pierwszej kolejności zaczną od dobudowania dwugwiazdkowego hotelu, a następnie stacji benzynowej z myjnią. No przecież jak Koreańczycy usłyszą o tej stacji benzynowej z myjnią i tym hotelu dwugwiazdkowym, to na sto procent do Paryża będą przez Modlin lecieć. No kto by nie chciał lecieć na miejscu takich Koreańczyków, jak tam mamy tą stację benzynową, ten dwugwiazdkowy hotel. Takie niestety mamy obecnie rządy, które realizują interesy i obietnice, ale niestety nie polskie, tylko niemieckie. No i my mówimy cały czas o tym, żeby ten Zielony Ład zatrzymać, żeby ten pakt migracyjny zatrzymać, żeby nie odbierać Polsce prawa weta. No ja wiem, że polscy politycy nie korzystają z tego prawa weta. Morawiecki miał wiele okazji, nie skorzystał. Co do Tuska, to ja tutaj nie mam żadnych złudzeń, że on będzie cokolwiek wetował, ale mimo wszystko być może kiedyś będą mądrzejsze rządy, więc warto takie prawo weta zachować. No i pojawiła się partia, która również mówi, że oni są przeciwko Zielonemu Ładowi, są przeciwko paktowi migracyjnemu czy zmianie traktatów. No tą partią jest Prawo i Sprawiedliwość. Tylko problem polega na tym, że kiedy mieli władzę, kiedy rządzili, kiedy cokolwiek od nich zależało, to nic nie zrobili, żeby ten Zielony Ład zatrzymać. Przecież kto przyznał się, że jest autorem tego Zielonego Ładu? Janusz Wojciechowski, eurokomisarz unijny rolnictwa z PiSu. On mówił, że Zielony Ład to jest program rolny PiSu, z którym on idzie do Brukseli i ma nadzieję, że Unia go przejmie. No to niestety przejęła. A kto był twarzą Zielonego Ładu? Kto jest tym politykiem, kto to najbardziej popychał? Ursula von der Leyen. A czyj europosłowie byli strasznie szczęśliwi z tego, że dzięki ich głosom Ursula von der Leyen została szefową Komisji Europejskiej? No nie zgadniecie państwo. Europosłowie PiSu cieszyli się, tak, sukces, dzięki naszym głosom ona została szefową Komisji Europejskiej. A kto mógł zawetować Zielony Ład? No Mateusz Morawiecki wtedy był premierem, tylko jakoś, no nie wiem, odwagi mu nie starczyło, siły, determinacji, nie zawetował. A kto był ostatnio, dwa, trzy tygodnie temu w Warszawie na, w pierwszym rzędzie szedł, w proteście przeciwko Zielonemu Ładowi? Mateusz Morawiecki, ten sam, który mógł to zawetować, tego nie zrobił. A kto dzisiaj pojechał do Brukseli na protest rolników przeciwko Zielonemu Ładowi? A Jarosław Kaczyński, który w dwudziestym pierwszym roku mówił, że no nieprzyjęcie Zielonego Ładu to skazanie się na marginalizację i są pewne koszty, ale trzeba to przyjąć. I przyjęli, a teraz mówią, że jadą do Brukseli po to, żeby odkręcać coś, na co sami się wcześniej zgodzili. To są tacy ludzie. Jeżeli teraz PiS mówi, że idzie do Brukseli po to, żeby zatrzymać Zielony Ład, to jest największa bezczelność, jaką można sobie wyobrazić. Bo to ci ludzie przyłożyli swoje ręce do Zielonego Ładu, a teraz chcą odkręcać coś, co sami zrobili. Dlatego to jest niezwykle ważne, żeby głosować na ludzi, którzy będą robić następnie to, co wcześniej zapowiadali. Bo my bardzo wprost zapowiadamy. Nasi kandydaci będą głosować zawsze przeciwko każdej formie Zielonego Ładu, paktu migracyjnego, czy też zmianie traktatów odbierających Polsce prawo weta. I oni to dowiozą. No bo przypomnijcie sobie Państwo tą kampanię z dziewiętnastego roku.
Pamiętam tą kampanię, to była moja taka pierwsza kampania ogólnopolska wyborcza. Czy pamiętacie, co inne partie wtedy mówiły? Co oni obiecywali? Mówili, z czym oni idą do Brukseli? Bo ja pamiętam, co mówili i też pamiętam, czego nie mówili. Żaden z nich nie mówił, że jadą do Brukseli po to, żeby zabrać nam prawo do jeżdżenia samochodami spalinowymi. Zapomnieli o tym powiedzieć w trakcie kampanii wyborczej. Żaden z nich nie mówił, że będzie tam głosował za Zielonym Ładem albo za dyrektywą budynkową zmuszającą do tych remontów oraz domów Polaków, na których nie mamy pieniędzy. Też zapomnieli nam o tym powiedzieć. Nie wiem, demencję mieli na czas kampanii wyborczej. No zapomnieli powiedzieć takiej istotnej rzeczy. A może przyznali się wtedy, że będą głosować za paktem migracyjnym i przymusowym przyjmowaniem nielegalnych imigrantów. No też zapomnieli nam o tym powiedzieć. A może któryś się chociaż zająknął, że będzie tam działał po to, żeby odebrać Polsce prawo weta? No też zapomnieli. I nie mówili o żadnej z tych rzeczy, a potem to zrobili. To strach jest pomyśleć nawet, co oni teraz zamierzają zrobić, o czym teraz nie mówią, co teraz ukrywają. Dlatego to jest, proszę Państwa, niezwykle istotne, żeby tego dziewiątego czerwca pójść na wybory. Kolejna taka okazja, kolejne wybory, gdzie będzie można zagłosować na Konfederację, będzie dopiero za ponad trzy lata, w dwudziestym siódmym roku, kiedy będą wybory parlamentarne. Więc warto dla dobra swojego, swojej przyszłości, przyszłości swoich dzieci, wnuków, poświęcić te dziesięć piętnaście minut w sobotę dziewiątego, w niedzielę dziewiątego czerwca i pójść na wybory i zagłosować na Konfederację. Bo póki co, to my sondaże mamy dobre, tam jest ponad dziesięć procent średnio w sondażach, jest naprawdę świetnie. Tylko niestety problem polega na tym, że ilość tych europosłów to nie zależy od tych sondaży, żadnej firmy. Zależy od jednego badania, od jednego sondażu, od wyborów w dniu dziewiątego czerwca. Więc bardzo na koniec Państwa proszę, niezależnie od tego, jakie macie plany na tą niedzielę, jaka będzie pogoda, czy słońce tak jak dzisiaj, czy deszcz, czy wiatr, zainwestujcie te dziesięć piętnaście minut i zagłosujcie na Konfederację. Nie dla mnie, czy dla moich kolegów z partii, dla siebie, bo to wy dostaniecie potem ten zakaz, żeby kupić sobie nowy samochód. To wy nie będziecie mogli mieszkać w obecnym domu czy mieszkaniu, bo będziecie musieli go sobie wyremontować. Te ograniczenia dotkną was, więc w swoim dobrze pojętym interesie bardzo was proszę, dziewiątego czerwca głosujmy na Konfederację. Bardzo wam dziękuję i do zobaczenia.